Kilka eonów temu, jeszcze przed tym, jak ludzie kroczyli po ziemi, był tylko szał. Życie na ziemi posiadało wtedy tylko instynkt, który rozwijał się w pełnej harmonii. Gdzie były stworzenia, co dbały o życie innych, ale też takie, co żerowało na ich życiu. Te stworzenia ewoluowały, jak również bogowie, którzy wtedy panowali. Bogowie byli ucielesieniem duchów, głodu, przetrwania, życia, śmierci, obłędu, rozkładu dobra i zła. Odbywali oni ciągłe walki i z czasem, jak ziemia rozkwitała w życie, stawali się oni coraz bardziej potężni. Bitwy bogów zagrażały ziemi, ale przykuły uwagę wielkiego maga Belsafasa z innego wymiaru, który widząc czeka ziemię i galaktykę, porwał jednego z bogów i uwięził go w głębinach księżyca, co spowodowało załamanie równowagi na ziemi i pokrycia ziemi wielką chmurą pyłu, który spowodował, że życie wyginęło. Przez to bogowie zapadli w letarg na miliony lat. W tym czasie na ziemi panowali ludzie, którzy rozwinęli cywilizację. Niestety, meteoryt, który uderzył w ziemię, doprowadził do zniszczenia całej technologii, rozbicie kontynentów i przede wszystkim obudził śpiących bogów. Bogowie z uwagi na nowy porządek nazwali planetę Ziemia i byli strasznie wnerwieni. Przygotujcie się na szał, na Rage! Primal Rage! Tak się przedstawia historia gry Primal Rage. Gry, która jest brutalną bijatyką w dwóch wymiarach. Ci, co jeszcze nie wiedzą, ja nie za bardzo przepadam za tego rodzaju bijatykami, ale w przeciwieństwie do Mortal Kombat trzy i Galaxy Fight, tę grę byłem w stanie przejść. Przeniesienie z automatów fightera wyraźnie inspirowanego sukcesem kinowym Jurassic Park. Gra jest dokładną konwersją cieszącego się dużym wzięciem w salonach tytułu. Mamy do dyspozycji siedem gadów i małp, wraz ze wszystkimi specjalami oraz kilka dodatków, takich jak Tug of War czy Endurance Mode. Są też ukryte minigry jak bonusy. Niemniej jest to tylko dwuwymiarowa bijatyka o średniej grafice. Warpath jest o niebo lepszy pod każdym względem. Ocena pięć gwiazdek. W grze możemy się wcielić w siedem stworów. Armadon. Jaszczur z kłami na grzbiecie oraz rogiem na przedzie paszczy. Telepatycznie jest połączony z biomasą.
Blizzard. Nie mylić z twórcami gier kraftowych. Małpiszon, który zamarznięty czekał na przebudzenie w Himalajach. Jako szlachetny Bóg połączony jest z esencją duchową zwierząt. Chaos. Przeklęty szaman, który przez czarną magię został zamieniony w potwora gorylopodobnego. Diablo. Pan Grozy. Jeden z Mrocznej Trójcy, brat Bala i Mefista. Ogromny demon o czerwonej barwie skóry. <clears throat> A nie, przepraszam, to nie ta gra, ale cel podobny. Diablo jest złem w najczystszej postaci, jedyne czego pragnie to torturowanie życia na ziemi. Sauron to władca Mordoru. Nie no, już drugi raz nie będzie to takie zabawne. Bóg głodu, który po przebudzeniu ma głoda tak ogromnego, że nawet paleta danio nie pomoże i musi zaspokoić się ludzkim mięsem. Talon. Najbardziej irytujący i szybki skurczybyk. Ma chyba najczystsze zamiary ze wszystkich postaci, bo chce tylko uchronić swoje żony i dzieci przed innymi najeźdźcami. Słabo dla ludzi, bo ten sobie żyje jak król w luksusach i trzyma ludzi przy życiu tylko po to, żeby na nich polować dla zabawy. Vertigo. To właśnie tego stwora wysłał na księżyc Belsafas. Jego celem jest zebrać ludzkość tylko po to, żeby wybudowali jej pałace w kilku wymiarach. Tak oto przedstawiają się wszystkie postaci w grze, które zostały zaprojektowane przez animatora Jasona Langa, które to potem zostały wymodelowane przez Dana Plata, dzięki którym możliwe było nagranie tych potworów przy pomocy stop motion animation, poświęcając na każdą postać około czterystu klatek animacji. Żeby docenić pracę zespołu, to możemy się pobawić tymi modelami w czterech trybach rozgrywki. Trening, w którym możemy sobie potrenować ruchy i przetestować wojowników. Tug of War to tryb dla dwóch graczy, którzy e, tak długo się naparzają, aż pasek po środku przeleje się na korzyść zwycięzcy. Endurance to tryb również dla dwóch graczy, gdzie każdy wybiera cztery stwory i próbuje nimi pokonać stwory drugiego gracza. Po pokonaniu stwora zwycięzca zachowuje swojego, a przegrany przejmuje kontrolę nad kolejnym. Ostatnim, najważniejszym trybem jest Arcade Mode, czyli fabularna rozgrywka. To w zależności od ustawień, jakie wybraliśmy w opcjach, mamy jeden, trzy lub więcej rund, żeby pokonać przeciwnika w różnej skali trudności i w różnym czasie. Ilość prób pokonania wszystkich możemy wybrać od jeden do dziesięciu, takie kredyty jak z automatów. Wybieramy swojego potworka i zaczynamy pokonywać władców poszczególnych terenów na ziemi. Po pokonaniu władcy danego regionu zostaje on zamalowany kolorem odpowiadającym naszej postaci. Tylko musicie mieć na uwadze to, że jak zmienimy potwora w trakcie rozgrywki, to tereny podbite przez poprzedniego stwora mm, się nie zmieniają i nadal je będziemy musieli ponownie odbić. Trochę to irytujące, ale no niestety takie to zasady. Skoro mamy podbić całą ziemię, przepraszam, ziemię, to co się dziwić.
Grałem na poziomie pięć na dziesięć i powiem wam, że pojedyncze walki udało się wygrać z łatwością, większość wymagały większego skupienia, a walka z Blizzardem i Talonem to doprowadzały mnie do szału. Jak mi się walczyło? A powiem wam, że bardzo wygodnie. Sterowanie nie jest tak skomplikowane i dosłownie po dwóch rundach już można było szaleć. Graficznie gra nie powala, ale ma jakiś swój taki klimat, który doceniam. Tła są bardzo fajne, ale czasami puste. Na środkowym planie mamy zazwyczaj jakieś drzewa, powalone budynki, skały czy góry szkieletów. A na pierwszym planie nasze potwory i biegający koło nich mali ludzie, którzy starają się dopingować swojemu bóstwu. Czasami możemy nawet zjeść człowieka, jeżeli ten się wbije na teren walki i odnowimy sobie w ten sposób życie. Muzycznie gra jest mizerna. Żadne z utworów grających w tle nie zapadły mi w pamięć, a wręcz irytowały do tego stopnia, że zacząłem słuchać muzyki z zewnątrz. Podsumowując, gra jest naprawdę spoko, polecam dla ludzi lubujących się w bijatykach. Pozostali będą czerpać przyjemność z grania z innych tego typu bijatyk. Może tylko zniechęcać mały wybór postaci oraz ciosów, którymi możemy pozbawić posoki przeciwnika. Są w grze również fatality, ale za Chiny nie umiałem ich aktywować. Boli też cenzura, gdyż na automacie krwi jest o wiele więcej i są bardziej drastyczne sceny konsumpcji. Zanim skończę, to jeszcze powiem, że gra pojawiła się również w Midway Arcade Treasures na GameCube, P S dwa i Xbox. Tak więc, jak macie okazję, to polecam tę wersję. Tyle z mojej strony, dziękuję Wam wszystkim za uwagę i zapraszam do kolejnych recenzji. Jeżeli podoba się Wam to, co robię, to zachęcam do subskrybowania i pozostawienia łapki w górę. Dzięki, trzymajcie się zdrowo!